Ludziska, w dzisiejszym odcinku oglądamy razem z Aberką niesamowite rzeczy Blokodaszu.
Nowa droga na Block Dash.
Ej, patrz, jakie w ogóle to są trikolce nowe.
Niesamowite są.
Te trikolce mi się naprawdę podoba.
Patrz, on go złapał, gość uderzył go stopą i obaj przeszli.
Ta!
Ej, musimy to przetestować sami, bo to wygląda...
I obaj jeszcze chłopie polecieli. Tu jest naprawdę po prostu giga.
Ej, czy on robi każdą trampolinę?
Nie, nie mów, że jeszcze kolejną zrobił typo.
Yo!
Ej, dobra ludziska, ja w tym momencie...
Ej, ale w ogóle to jest chyba giga skillowe, co?
No, tu jest... Ale to jest giga skillowe, weź w ogóle traf tą platformę, jak one czasami się jedne szybciej ruszają, drugie wolniej.
Strasznie skillowa rzecz chyba to jest.
A ci co w ogóle... Y, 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 co tu jest?
Znaczy, stary, na moje absolutnie normalna rzecz.
Pytanko w ogóle, po, y, Abero, ale powiedz ty mi, y, czy w ogóle są kroki marchewkowe?
Codziennie chodzę w powietrzu, nie wiem, czy ty też.
Powiedz, gdzieś, gdzieś widziałeś kroki?
Tak, ale kroki marche- są i były za darmo. To akurat warto powiedzieć, to był prezent za darmo.
A, to, to chyba, że tak.
A ty, ty kurde, on kwestionuje kroki marchewkowe, ale to, że dwóch typów lata w powietrzu, to już nie, w ogóle nie podejrzane, w ogóle.
To chyba, że tak. <laughs> No bo jednak nie grałem w tamtym momencie, jak były te korki, kroki marchewkowe, a wam jeśli takie odcinki się podobają, to subik, łapeczka i piszcie w ogóle w komentarzu wasze niki, a ja kogoś dodam do znajomych.
To za chłop. O, twój ulubiony trik.
Co tu się wy... Ej, co tam się w ogóle wydarzyło?
Lubisz takie triczki, lubisz.
Ale to jest w ogóle nowy skin Smoka!
O!
Ej, dobra, czyli to jest real, poczekaj.
To jest gość, co do backroomsów wpadł.
On, on tak normalnie sobie w, y, walnął łepytyną, normalnie, y, y, poczekaj, on tak tu poleciał i, i... Aha.
No bo on w skina wjechał, on w jakiegoś typeczka wjechał i wydaje mi się, że przez to właśnie, wiesz, jakby po prostu go zbagowało.
Aha. Czy może dlatego, że jest smokiem i st- What? Tu się da na...
Ej, to jest giga potężna rzecz, stary.
Ale koksiowa! Ej, totalnie.
I ja to przetestowałem i uwaga, to działa.
Da się?
To działa.
Działa! Ej, dobra, to jak Aberka to przetestował, to Bobek też będzie musiał przetestować, ale dobra, tu w ogóle go...
No. Mega mocna rzecz, serio.
Ej, ja myślałem, że on wskoczy.
To jest w ogóle jakby strasznie przesada moim zdaniem, na zasadzie, że trzeba mieć bardzo duże, no, dużo odwagi, <chuckles> żeby coś ta-, no, żeby coś takiego zrobić.
No. Duże jaja. <laughs> Ej. <laughs> Ale w ogóle wiesz co, ja przez chwilę myślałem, że on na tą płetwę. Ej, dobra! Oni to robią...
No.
Ale stary, no patrz!
No ale stary, na moje naprawdę to zostało usunięte z gry. Nie wiem, okej, może ty wierzysz.
Ale widzisz, no, no ja właśnie, ja szczerze mówiąc to wierzę, o ten co...
Ja niestety w to nie wierzę, stary.
Co? Ej, dobra, tu trzeba mieć szczęście.
Ja niestety jakby wiesz.
Tu trzeba mieć szczęście, żeby coś takiego stary zrobić, bo moim zdaniem tak przeskilować, żeby ta kula cię tak idealnie walnęła, to jest y, raz na milion moim zdaniem.
Eee, no, wiesz o co chodzi? Ja myślę, że jak oni sobie na przykład odpalili to razy pięćdziesiąt, no to za którymś razem musiało im się udać, nie?
Serio. No, za którymś razem już się musi... Okej? Ej.
Pod trzema klockami?
Ej, dobra.
Ej, zdarzało mi się pod dwoma czy coś, ale pod trzema? To już jest mocna rzecz.
Ale to się w ogóle zdarza zbyt często. Oni to już któryś raz z kolei w ogóle robią, jak tak patrzę na to. A teraz w ogóle...
Uwaga, tutaj będzie twój ulubiony trik.
Yy, co?
A nie, to jest to! To chciałem przetestować. To w ogóle mega chciałem przetestować, bo to super.
Ty! A w ogóle powiedz mi, czemu on ma te animacje jakoś tak inaczej?
On spamuje spacją.
Jakoś dziwnie tak na telefonie, czy co jest grane? Tak masz to...
No, gra na telefonie i po prostu sobie tak ustawił.
A, dobra, to chyba, że tak. Ej, może...
Ja na telefonie nie gram, ale wiem, że tam można zmieniać jakby wielkość na przykład tych kontrolerów.
Czyli może jednak te, te wszystkie triczki... Ło, to jest też epickie. Ej, czyli może te triczki po prostu działają na telefonie, a na komputerach jednak...
E, tak, jak człowiek lata faktycznie, y, to on...
No patrz!
Co?
Stary, to jest potwierdzenie twoich słów. Faktycznie, takie rzeczy na telefonie działają.
E, ale chłopie, ja wiem, ja wiem przez co to jest.
Nie no, gościu, nie mogę z tobą rozmawiać, jeżeli ty wierzysz w autentyczność czegoś takiego.
Ja wiem, stary, patrz. On ma skrzydła, chłopie, ten skin ma skrzydła, dlatego on tak lata. Gdyby nie miał tych skrzydeł, no stary, no a jak?
Nie, no naprawdę, no jeżeli ty by ej, ale jeżeli ty uważasz, że to nie jest cheater, no to mamy problem, stary, no.
E, a stary, no przecież, no przecież widzisz, że jego skin ma skrzydła, to znaczy, że może latać, chłopie. Przecież to o to w tym chodzi.
Stary, a ja mam na przykład, y, bananiarza Jana, który ma deskę i tak leci sobie i co?
No.
Jakoś nie przelatuje.
No to możesz wtedy pływać na wodzie na przykład, na super slajdzie. O, widzisz?
No i wszystko jasne, głupi ja.
Widzisz? No i hop, wow! Ej, tutaj to chyba nigdy nie wskoczyliśmy w tym miejscu, stary, tutaj to...
W tym nie, ale właśnie to jest mega mocne, że stary, wystarczy dobrze się wybić na tych grzybkach i wtedy możesz wskoczyć.
Ło?
Jakby na samym krańcu tego grzybka, jak to zrobisz.
No, a to jest w ogóle... Ta, to jest w ogóle fajna taktyka, taka skróto, okej? Ten co... Co?
To jest mega mocne, to jest mega mocne.
I... No to jest giga mocne, ale to trzeba moim zdaniem przyfarcić za jakimś, nie wiem, milionowym razem, bo to tak...
E, trzeba przyfarcić.
Ło, aj dobra, to się robi kiedyś, to się robi często nawet, powiem ci, że od razu z tej trampoliny, ja to robiłem nawet chyba nie raz, tak mi się wydaje, że tutaj cyk elegancko.
A wiesz co, ja nie wiem, czy akurat mi się coś takiego zdarzyło, ale nawet nie próbowa szczerze?
Mi to się... No, ale...
Nawet nie próbowałem czegoś takiego robić.
Ale wydaje mi się, że to jest, stary, naprawdę spoko, jak nie zrobiłem czegoś podobnego...
No. To jest naprawdę git, słyszeliście, widzowie.
Okej, to... Yy, ej, ej, dobra, stary, on nie ma y, skrzydeł, dlaczego on lata?
Stary jakby ty i tak ty i tak będziesz uważał, że to wcale nie są cheaterzy, prawda?
Dlaczego ten skin lata, skoro on nie ma skrzydeł? No. E, a wiem, czemu on lata, stary, bo to jest ten łucznik taki sercowy.
Powiedz, że i tak będziesz tak uważał.
On strzela tymi, wiesz.
A, wszystko jasne, no skoro to jest łucznik sercowy, to widzowie, on przecież ma pozwolenie na latanie w Stumble Guys.
No. Ta. No bo on ma skrzydełka tak w życiu realnym.
Nie no, Bobek, naprawdę, ty na łeb upadłeś, no.
Przecież jak ten taki, jak ty na przykład Juli, Juli, Juli spotkałeś, to wiesz, to ci już strzelił ten normalnie, yy, ten taki, wiesz, yy, łucznik sercowy.
Kupidyn, to się chyba Kupidyn nazywa, nie?
I tak było, ja nie kłamę. Dobra, a to w ogóle pa jaki królik przeskakujący, stary, normalnie królik, yy, królik bulik yy, skakujący.
Pozdro. Dobra, to jest, to to będzie mocne, ja wiem, co on zrobi, on tu wy no kurde!
Co?
Próbowałem to wiele razy, a tylko raz w życiu mi się to udało.
What? Ej, dobra, ja bym chciał to zro...
Tylko raz w życiu.
What? Co? Ej, dobra, tu jest jakaś y, gigafaza.
Ej, wiele razy się bagowałem na tych pierścieniach, ale aż tak długo to chyba nie siedziałem, stary.
No, jednak jak się czasami wpadło pod ten pierścień, ale aż tak długo masz ra...
No.
Co tu zrobili? Oni, on go walnął nogą, czy jakoś... Poczekaj, złapał go i noga!
Ej, złapał go przytuleniem, potem noga i obaj przeskoczyli na górę.
Tak, ej, czyżby to był jakiś nowy błąd na Block Dashie, bo to się robi już, nie wiem, czterdziesty tysięczny las.
Mocne, co? Stary, pytanie, czy to jest nowe, dlatego że ja o tym słyszałem wcześniej, a potem jakoś kiedyś to próbowałem ze dwa razy i mi nie wyszło, ale być może po prostu zrobiłem to źle.
To w ogóle ci... Ale wiesz, jednak te typy grają nowymi skinami, to mi się wydaje, no patrz, to jest giga nowy skin.
No tak, tak, ta no dosłownie, ej, to jest serio akurat giga nowy skin.
Chłopie. To jest, nie wiem, ten skin ma może z dwa, trzy dni max. Dobra, ten Diablo w ogóle, pa jak on lata!
Ej, ale naprawdę to jest takie super satisfying.
Super sliding. Ej, szczerze, w ogóle ten skin tak pasuje do tego.
Ej, dlaczego oni tak potrafią, a my nie?
<laughs> No bo, ale wiesz, my też potrafimy, tylko nie na odcinkach.
Dlaczego? No!
Ale w ogóle patrz, jak ten chłop to robi, no on tak idealnie pasuje do tego normalnie całej mapki, że serio!
Ej, ja myślę szczerze, że to może być najtrudniejsza rzecz w całym Stumble Guys.
Night, ej dobra, robimy jakiś zakładzik, kto pierwszy to zrobi?
No.
Stary, ja próbowałem już wiele razy z Wojanem się zakładać.
<laughs>
To jest, wiesz co, ja umiem idealnie to zrobić. Z jedną przerwą.
Aha.
Z jedną przerwą.
Z jedną przerwą?
Zawsze musi być jedna przerwa, tak.
Dobra, wiesz co?
Zawsze w środku się wywalam na jednym fragmencie. I, i chodzi o to, że nigdy w życiu przerwa mi nie, się nie siądzie.
Ja czuję jakieś normalnie wyzwanie.
Nigdy, ja już to wiem, stary.
Ja czuję, stary, jakieś wyzwanie.
No nigdy, nie da się, nie istnieje taka siła.
A to jest w ogóle, to to jest koksuwa, <laughs> stary.
No tak, to jest na przykład, to jest na przykład mega rzecz, która ja uważam, że to totalnie jest niemożliwe, a ty na przykład uważasz, że to jest totalnie możliwe.
To, a ja uważam, że to jest możliwe, bo raz prawie...
To jest możliwe.
O!
To tak, to tak.
No tam to samo robi, w podobnym też, też.
Nie, to nie jest to samo, stary. Nie, tam to w ogóle w powietrzu gość se wisi.
No jakie to samo? Nie, no patrz, chłopie, tam to też ziomek robi, czeka na to czerwone, patrz, y, zobaczysz normalnie.
Nie, stary, nie ma tego czerwonego.
On, no zobaczysz, patrz, on tu skacze, zaraz zatrzymam w odpowiednim miejscu. Dobra, gdzie to było? O, było, było, przez sekundę było, no.
Nie było! Nie było!
Było! Patrz, poka- o, widzisz? Jest, na dole, patrz, jest tutaj, jest fragment.
Nie, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
I moim zdaniem jest tutaj ewidentnie fragment, stary.
Albo mam ucięty jakiś e czekaj, czekaj, powięk ale poczekaj, powiększę sobie, powiększę sobie.
No tu jest, stary, patrz, jaki malutki fragment tego płotu czerwonego.
Ej, no dobra, coś jest!
No jest!
Coś jest.
No chłopie, ja...
Ale nie wiem co to.
Ja nie, no ja w to wierzę, stary.
Ej, dobra, to było to czerwone! To było to czerwone, no.
No, tak, to było to czerwone i to jest, to jest moim zdaniem...
Kurde.
O, patrz, tutaj na przykład bardzo widać.
Dalej w to wierzę, w to jakoś wierzę.
O, <laughs> a w tamto nie wierzę, mimo, mimo tego, że polega na tym samym.
Już nie, mimo że widziałem, mimo że udowodnił, to nie wierzę.
<laughs> Dobra, a teraz blokodasio, super save it! O, teraz ma lipę. O, co?
<chuckles>
Co? Co?
Ale kombo w ogóle gość zrobił.
Co jest grane? Jak to jest w ogóle możliwe? Przecież nie.
Ej, ale on tam zrobił jeden save, drugi, potem poczuł, nie, w ogóle co?
Jo, to jest za mocne, widzowie.
O kurde, dobra, to, to w to zacząłem już wierzyć i to będę musiał się tego na pewno nauczyć, bo to akurat było fajne, to jest mega fajny trik, no.
Uuu. To ja ci powiem, super slajdę się muszę nauczyć. Ty się nauczysz tamtego, a ja ci pokażę, że trzeba zrobić super... Ło, tu się da wskoczyć? Ja myślałem tylko...
Da się, ale ja to testowałem zawsze, stary, w dw-, a z tobą też to testowałem, ale samemu nigdy mi nie wyszło chyba, wiesz?
No właśnie, we dwójkę. Razem ze mną. No.
A nie wiem, czy w ogóle kiedykolwiek samemu próbowałem, chyba nawet nie próbowałem samemu.
Ej, bez kitu, tylko zawsze... Ej, tutaj też zawsze we dwójkę robimy.
Tutaj...
Co?
Nie, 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 tutaj też mi kiedyś wyszło, ale potem wesz-, wy-, wyszedł jakiś update i już mi to nie działało.
Wyś... ale...
Serio tak było.
Aha!
Pamiętam, że na którymś odcinku mi to totalnie wyszło.
Ło, patrz, co tu ziomek robi. To wcale nie jest puszczony filmik do tyłu.
Legit, D, D, D.
Ej, w ogóle on sobie tym lata jakimś superanckim skinem i krokami i tymi wodnymi chyba, tak? To są wodne kroki?
Stary, to są te wodne kroki. No one są w sklepie od chyba dwóch dni jakoś.
Ej, patrz! Ten ziomek w ogóle idealnie wszystko robi, pa. <laughs> Ej, masz taki napis.
On w ogóle jak wystartował super szybciej od reszty, no.
No! Giga normalnie chłop poleciał, a teraz patrz! Space Racing i normalnie chłop...
O, twój triczek, ale widzisz, on wziął emotkę przy...
Nie!
Bo w ogóle mi widzowie pisali w komentarzu, że jeżeli w tym wirze już naciśniesz podwójną spację, to podobno wtedy to się udaje, ale na moje to brzmi trochę jak fake.
No! Aha, czyli... Po... Ale poczekaj, ten ziomeczek kiedy naciska tą podwójną, że...
Nie wiem, podobno gdzieś w trakcie i my tego nie widzimy, ale podobno się naciska podwójną spację i wtedy jest taki efekt.
Aha. Czyli... Dobra, to ja w takim razie ewidentnie muszę to przetestować, nawet choćbym...
Ja to przetestuję i wiem, że to nie wyjdzie i tak nam. Przynajmniej nam.
No, to ja to tak samo, ale widzowie zawsze mają rację.
No niestety.
Ło, pa jak na łypytynę normalnie wskoczył. Typo zrobił taką łypytynę, że ja cię sunę.
Yo! I typo się spalił przez to, ale gość.
Dobra, a teraz co to jest jakiś huk... A nie, to jest ten koksuwa skill.
Mm. No lubimy to.
No to jest takie mocne, ludziska, to jest ta... O, okej, to robimy, to robimy, nie powiesz, że nie.
Tak, to to nie no, to to w ogóle akurat jest ezuwa straszna.
Ta, a to już chyba nie. <laughs> Tam dalej już chyba nie jest aż taka straszna ezuwa, ale wydaje mi się, że no jest realna.
Eee. Sami trik.
A teraz ten typu, co on tu zrobi, przeskakiwanko, patrzcie, raz.
Dobre obkręcenie. Nie no, to obkręcenie jest takie ej, akurat to obkręcenie jest takie super satisfying, tylko że na telefonie naprawdę to obkręcenie jest dużo prostsze.
Bum, se przeskakuje również tutaj. Aha, bo oni jednak muszą zrobić... A nie, nie trzeba tam chyba się obkręcić.
Ale ja nie mówię, że na kompie się nie da, żeby nie było. Nie mówię, że się nie da.
No, a tu, po, no nie, ale wiesz co mi się... Ej, poczekaj, oni grają na, na telefonie robiąc to chyba, nie?
Tak, widać po joysticku, że na telefonie, no.
No, to może dlatego to im wychodzi, że wiesz, to jednak jest tele telefon albo coś w tym stylu. No bo jednak to jest naprawdę ludziska gigam. O, patrz! W tym miejscu da się wskoczyć? Ej, poczekaj, gdzie to jest? To jest na samym dole?
Stary, w każdym się da.
Ale ja, ja w ogóle zawsze myślałem, że tam się tylko w połowie da wskoczyć, a w tym miejscu to na samym dole?
Nie stary, wszędzie gdzie jest ten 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 odbijacz czy grzybek, jakkolwiek to nazwać.
Ej, to nie wiem. To ci powiem, naprawdę nie myślałem, że tutaj się da.
Znaczy chyba.
Dobra, teraz ten na lawa... Co? On był w tej lawie w ogóle! Co jest grane?
Właśnie to jest mega fajne, to jest właśnie mega fajne, że my wiemy, że tam da się stać, ale nie wiedziałem, że da się przejść.
No dobra, w tym miejscu ten kangurito to też jest łatwe. To nie jest jakiś super ciężki skill, no bo jednak on...
No to akurat chyba potrafimy.
No chyba potrafimy i to powiem wam, ludziska, naprawdę bardzo dobre.
Hidden trick.
O to junk, okej, okej, to jest... Yy, zrobiłeś tak kiedyś? Chyba zrobiłeś, tak mi się wydaje.
Stary, e, robiłem, ale nie żeby przeskoczyć tą wielką dziurę.
Nie!
Tą wielką dziurę to nie.
No, ale, ale wiesz, ale później tak na... O, co? Tu... Dobra, tego nie robimy.
E, tak to nie, tak to nie.
Tak to na pewno nie robimy.
E, e.
Ewidentnie nie wychodzi nam coś takiego.
Maluko trick.
A teraz maluko! Dobra, okej. W A tu jest tak...
O, już wiemy, że Maluko to są twoje ulubione no patrz, on daleko leci, no.
Nie, no... No jak? Ale jak to jest w ogóle realne, ludziska? To mi się serio nie podoba.
Ej. Nie wiem.
Tutaj, tu w ogóle doskakuję do tego miejsca. Co jest grane?
Ale ty raz na moim odcinku tam, stary, chyba doskoczyłeś, wiesz? Nie żartuję.
No ale chyba od drugiej strony, byku, tak to było, <laughs> więc...
No. Stary, chyba nie.
No chyba właśnie od drugiej strony.
Rotate jump.
O, a teraz patrz, jaki mamy wielki bro...
Siup.
O, ja to kiedyś zrobiłem, bez tego obracania, ale zrobiłem.
I
Naprawdę, ja to zrobiłem. Czemu ja tego nie nagrywałem?
Patrz, o ile on jest szybszy od reszty, co tu się dzieje? Ale on jest giga super szybkim ziomem.
<laughs> Ej, on jest... Jeszcze myślałem, że wskoczę na metę. To by było już totalna przesada, a wy widzowie subskrybujcie, lajkujcie ten kanał.